Wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy, wyprzedażowy. Muszę Wam powiedzieć, że jest początek sierpnia i już są teraz takie wyprzedaże, że w sklepach potrafią być produkty przecenione trzykrotnie nawet. I mówię tutaj, bo będę Wam pokazywać TK MAXX, Lidl, Mohito, Stradivariusa. Pokażę Wam kilka produktów. Po prostu w takich cenach, jakich kupiłam niektóre rzeczy, to bym się w życiu nie spodziewała, że można dostać. Także na początku Wam pokażę, co kupiłam, a później pokażę Wam, jak w tym wyglądam. Także zaczynamy, żeby nie przedłużać, nie tracić czasu. A więc tak, zaczniemy może od Lidla. Wchodzę do Lidla na zakupy żywieniowe oczywiście, bo przeważnie kupuję tam produkty do jedzenia. A tam patrzę, a tam jakieś końcówki kolekcji, ostatnie rzeczy i tak dalej. I podchodzę sobie, patrzę, patrzcie, piękne, lniane, czerwone spodnie, takie a la haremki ze ściągaczami na dole, w pięknym, soczystym, czerwonym kolorze, takim jak ja lubię. I zobaczcie, cena 50% taniej, nie będziecie widzieć, bo to jest tak zamazane, ale ja Wam powiem, jaka to jest cena tych spodni. To jest spodnie jest przecenione z 18 zł na 9. Także te spodnie w rozmiarze 36, to jest SK, zapłaciłam 9 zł. Są po prostu śliczne i mają kolor, który ja uwielbiam. Także to jest totalny must have. Słuchajcie, 9 zł. Czasami czekoladki więcej kosztują, jak chce się kupić w kartoniku. A więc tak, następna rzecz, też Lidl. Zawsze chciałam mieć dżinsy haftowane, żeby jakiś był element haftowany. Widziałam, jak dziewczyny na AliExpress kupują elementy haftowane, potem naprasowują je na dżinsy i jakoś nigdy nie mogłam się zdobyć, żeby zamówić te elementy, żeby sobie to zrobić i tak dalej. Wczoraj wchodzę do Lidla i zobaczcie. Takie oto dżinsy w kolorze niebieskim, żeby tu, o, zaraz Wam pokażę, z takim haftem. Nogawki zakończone w taki sposób, że są takie, słuchajcie, poszarpane. O, tak to wygląda. To jest ta seria. Zaraz Wam pokażę. Nie zgadnijcie, ile zapłaciłam za te dżinsy. Po prostu musiałam dwa razy zapytać, czy na pewno jest to prawda, jeżeli chodzi o cenę. Zobaczcie, te dżinsy były przecenione z 15 zł na 7,50. Na 7,50, nie wiem, czy widzicie dobrze. Także takich tanich spodni w życiu nie miałam, żeby zapłacić za spodnie 7,50. Także naprawdę jedźcie do Lidla, szukajcie, bo warto, warto szukać. Następną rzecz, którą dostałam, to są leginsy do biegania. Zobaczcie, takie 3/4, bardzo mięciutki, fajny materiał.
Jest tutaj, znaczy tu nie będzie naklejki akurat na nich. To rozmiar jest S, 36. O, zaraz Wam pokażę, gdzie będzie widać. I za te leginsy udało mi się dwie pary nawet ich zdobyć. Zapłaciłam za sztukę 6,90, czyli 7 zł. Słuchajcie, jest taki fajny po prostu fason i materiał. Naprawdę bardzo milutki, jak się bierze go do ręki. Super, po prostu rewelacja. Za tą cenę <laughs> uważam, że no nigdzie się nie dostanie, a ja dużo ćwiczę, dużo biegam, także na pewno mi się przydadzą. Następna, patrzcie, rzecz, to jest sukienka. Sukienka, nie wiem, czy widzieliście tę serię w Lidlu. Taka, no można wyjść na nią na imprezę, można wyjść nawet na co dzień. Ona jest długa i to jest rozmiar 36. Tak, 36 to jest rozmiar. Za nią zapłaciłam, one były w pierwszej cenie 65 zł, zapłaciłam za nią 17 zł. 17 zł. No, jest długa, taka naprawdę ciekawa jest ta sukienka w kolorze zielonym. I teraz pokażę Wam hicior, tylko nie padnijcie. Zobaczcie to. I teraz od razu, nie, to jest nakupione, to nie jest dla mnie, to jest kupione na prezent. To jest taki ciuszek dla dziecka, to jest od 2 do 4 miesięcy. Z tej marki Lupilu. Nie wiem, czy dobrze to mówię. I zobaczcie, jak to jest odszyte, jak fajnie te dżinsy wyglądają, te ogrodniczki. I zgadnijcie, ile za nie zapłaciłam. Oczywiście jest przecena, 50% taniej, z 15 na 7,50. No po prostu jak zobaczyłam ten ciuszek, to tak mi się spodobał. Zobaczcie, jak on jest odszyty. Tu wszystkie guziczki, wszystko się odpina. Naprawdę jest rewelacja, także jak ktoś ma jakiegoś malucha w rodzinie, to polecam. Lećcie, kupujcie, bo było dużo rzeczy dla malutkich dzieci. Także bardzo fajna rzecz. I jeżeli chodzi o Lidla, to by było to. Słuchajcie, te wszystkie rzeczy udało mi się kupić, w tym jeszcze nie pokazałam Wam jednych leginsów czarnych, bo były dwie pary, za 48 zł. Po prostu jest to must have i szał. Naprawdę, żeby ubrać nawet niektóre rzeczy kilka razy, to się opłacało ten zakup zrobić. A teraz idziemy do galerii. Byłam w Zielonych Arkadach w Bydgoszczy i teraz Wam pokażę, co udało mi się tam kupić. A więc tak, pierwsza rzecz to jest Stradivarius. Słuchajcie, nigdy do tego sklepu nie chodziłam, nigdy tam nie byłam, nigdy nic tam nie kupiłam. A teraz, taram, wchodzę, a tam takie piękne szpilki, zobaczcie. Aksamitne w kolorze kobaltu.
Zaraz Wam pokażę. One są z nowej kolekcji. To nie jest przecena, to nie jest wyprzedaż. Tak mi się spodobały, że po prostu stwierdziłam, że muszę je mieć. Totalny must have. Zawsze chciałam... Oj, spadły mi. Zawsze chciałam takie mieć i oczywiście kupiłam je, żeby nie było. Później Wam pokażę, jak w nich wyglądam. O, jeszcze tu jest może rozmiar. To jest rozmiar 39, Wam nie powiedziałam. O, proszę bardzo. Także to jest to. Uważam, że są bardzo ciekawe. Następnie idziemy dalej. Dalej będzie Zara. No i w Zarze, bo ostatnio byłam w przymierzalni, ale Wam wszystkiego też nie pokazałam, bo nie dało rady tak, żeby Wam pokazać. Kupiłam sobie taką siatkę. Zobaczcie, wygląda jak siatka na ryby. Wygląda, jakby to było ręcznie robione lub na drutach taka podkoszulka, podkoszulek, bluzeczka taka i można to ubrać i na strój kąpielowy, i na bieliznę, i na jakąś fajną pod spodem ubrać kolorową podkoszulkę. Proszę bardzo, jest to Zara, jest to rozmiar S, przeceniona, teraz Wam powiem, z 70 zł na 30. Już nie będę Wam mówić tych 29,99, bo wiadomo, że jest to 30 zł bez grosza. Także tak to wygląda. I kupiłam jeszcze tą magiczną czarną sukienkę, co widzieliście w przymierzalni, ale pokażę ją Wam w następnym filmie. A teraz następny zakup, który zrobiłam, to jest Mohito. Słuchajcie, Mohito. I powiem Wam tak, rzadko tam coś kupuję, ale że jest to polski sklep, to weszłam. Mówiłam Wam, że jestem ciągle w poszukiwaniu marynarki białej i słuchajcie, jak na złość nie mogę tej białej marynarki kupić, bo jak jest, albo mi rozmiar nie pasuje, albo fason, albo cena, albo już sama nie wiem co. I słuchajcie, wchodzę do Mohito, a tam wisi taka piękna marynarka lniana. Zobaczcie, jest wygnieciona, co prawda, teraz musiałabym ją lekko przeprasować. Ona jest w rozmiarze 38 MK. Ona jest w 50% z lnu. I jest ona przeceniona, była ze 200 zł na 60. Proszę bardzo. Jeszcze raz. I tak mi się spodobała, bo jest to naturalny kolor lnu, czyli też bardzo fajny. I stwierdziłam, że na takie właśnie upalne dni, czy takie jak gdzieś trzeba wyjść, to nada się super rewelacyjnie. Także jest to taki zakup, jeszcze raz Wam pokazuję. I przechodzę do następnego sklepu, którym jest TK MAXX. I słuchajcie, w TK Maxxie są totalne wyprzedaże teraz, totalne. Są kilkukrotnie produkty przecenione.
I zaraz Wam pokażę. No oczywiście szukam dalej białej marynarki. Wchodzę, wisi biała marynarka. Ale powiem Wam, że nie wiem, czy jeszcze ją zostawię, bo jest to też marynarka z lnu. Zobaczcie. Też jest trochę wymiętolona. Jest to biała marynarka. W 50% zrobiona z lnu. Jest to rozmiar L. Jest ona dla mnie za duża. Od razu Wam powiem, że jest dla mnie za duża, ale mogę ją nosić taką oversize. Tej firmy Lani Rose mam już spodnie, które bardzo lubię. No i powiem Wam tak. Jedno, co jest wadą tej marynarki, to jest to, że nie można prać jej w pralce. Można fajnie wygiąć sobie rękawki. I powiem Wam, co zadecydowało, że ją kupiłam. Cena 41 zł całe. Nie wiem, nie widzę wcześniejszej, o, widzę od tyłu, to było 160 zł wcześniejsza cena. Nie wiem, zaraz Wam się w niej pokażę i powiecie mi, czy warto ją zostawić, czy nie, czy ta cena, no bardziej dla ceny się skusiłam, chociaż bardzo białą marynarkę chcę, a nie mogę dostać. Następna rzecz, już Wam pokazuję, to jest taka kurtka a la, wiecie, jak są płaszcze tręcze, to ja kupiłam sobie taką krótką kurtkę w kolorze oczywiście piaskowym, takim, bo były i różowe, i popielate. Ja kupiłam w takim tradycyjnym piaskowym kolorze. Jest to rozmiar 12. Jest to firma Harvey and Jones. Harvey and Jones. Ma piękną, zobaczcie, jaką ma piękną wieżę Eiffla podszewkę. I nie zgadnijcie, ile za tą kurtkę zapłaciłam. Sama byłam w szoku, bo widziałam kiedyś te kurtki i były po 150 zł. Tu jest, słuchajcie, tyle razy cena przyklejona, że aż grubo na tej metce. Jest pierwsza, pierwotna cena 365 zł. Ja zapłaciłam, zobaczcie, za nią całe 41 zł. Uważam, że no po prostu za tą cenę to naprawdę jest bardzo dobry produkt. Chciałabym Wam jeszcze jedną rzecz pokazać, ale muszę po nią skoczyć. Zapomniałam przynieść jeszcze jednej kurteczki. Zaraz wracam i pokażę Wam, jak ona wygląda. A więc to jest moja ostatnia rzecz, już się w nią ubrałam, którą powiedziałam, że zapomniałam Wam pokazać. To jest ramoneska firmy Stradivarius. Jak Wam mówiłam, jak do tego sklepu nie wchodziłam, to teraz udało mi się kupić, ale ta kurtka była, kupić w Stradivariusie dwie rzeczy, ale ta kurtka była kupiona w TK Maxie. Jest to taka ramoneska aksamitna w kolorze nieokreślonym. Jest to kolor lekko kamelowy, taki wielbłądzi, lekko złotawy, mieni się. Jest to była też już kilkukrotna przecena tej kurteczki i kupiłam ją za całe, <laughs> słuchajcie, 42 zł. Jest to rozmiar M. Jest taka dosyć luźna dla mnie, ale tak to wygląda. I od razu chciałabym Wam pokazać, do tego mam ubrane te szpilki ze Stradivariusa.
Chabrowe, kobaltowe, jak ktoś woli też, można powiedzieć. Wyglądają one świetnie, ja uważam, że są super. Mam nadzieję, że też Wam się podobają. Na sobie mam, żeby tutaj Wam mój dzisiejszy outfit to jest koszulka z Zary z printem wężowym oraz spodnie takie leginsowate z FF z Tesco, które bardzo lubię, które są takie błękitne. A więc teraz, słuchajcie, przebieram się w następną kurtkę i wracam do Was zaraz. Czekajcie chwilkę. Moi drodzy, a więc tak wygląda ten płaszczyk z typu trench, znaczy płaszczyk, bardziej kurteczka to jest niż płaszczyk, z firmy Harvey & Jones. Także tak to wygląda. Wydaje mi się, że zostajemy ze sobą. Jest to taki tradycyjny ubiór i wydaje mi się, że pasuje do wszystkiego, także ja lecę. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeszcze Wam tak pokażę. I idę się przebrać teraz w marynarki. I powiecie mi później, czy Wam się to podoba. Moi drodzy, a teraz mam na sobie cztery rzeczy. Szpilki ze Stradivariusa, te co Wam pokazywałam. Leginsy z Lidla, te haftowane na boku, za całe 7,50. Tak one się prezentują. Moja siatka z Zary ubrana, która jest na mnie, którą akurat teraz mam na cielistą bieliznę ubraną, ale można nosić to w różnoraki sposób. I marynarkę z Mohito, tą w 50% lnianą. Ona jest, słuchajcie, troszeczkę wymiętolona, ale muszę ją troszeczkę przeprasować. I wygląda to tak. Mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Tak to wygląda. Wydaje mi się, że marynarka zostanie ze mną, bo jest bardzo dobrze skrojona. No i oczywiście ma bardzo dobry skład. 50% lnu, no to nie ma się tu nad czym zastanawiać. A teraz idę przebrać się w białą marynarkę, tą, co nie do końca jestem przekonana, i zobaczymy, co Wy o tym pomyślicie i powiecie. Patrzcie, wygląda ona tak. To jest rozmiar 14. Ona jest dla mnie za duża. Ona nie posiada żadnego guzika. Jest, no można sobie przeszyć czy zrobić. Jest co prawda bardzo wymiętolona. Ona jest w 50% z lnu. Także ja tutaj podwinęłam sobie rękaw, bo można sobie tak fajnie podwinąć rękawy w niej. I tak się zastanawiam, czy ją zostawić, czy nie, no bo wygląda bardzo ciekawie, nie powiem, bo jest bialutka taka.
I jeszcze jedno, bo oni piszą, że nie wolno prać jej w pralce. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was odważył się taką marynarkę wyprać i czy coś z niej zostanie, bo troszeczkę nie uśmiecha mi się latać co chwilę z białą marynarką do prania chemicznego. Jeżeli praliście jakieś takie lniane rzeczy, to dajcie mi znać, jak to robić, żeby to wyglądało fajnie i nic się z tym nie działo. A wiecie, ubranie białej marynarki to jest raz, już powinna być praktycznie przy szyi gdzieś, to już będzie brudna, to od razu do prania. Ja przebieram się w następną rzecz i zaraz do Was wracam. Moi drodzy, a teraz jeszcze następna rzecz. Są to czerwone spodnie lniane z Lidla. Powiem Wam, że <laughs> wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Jest to rozmiar 36, to jest S-ka. Troszeczkę co mnie denerwuje, to ten ściągacz na dole, ale to można zmienić, nawet można obciąć, jakby ktoś się uparł. Także jeżeli chodzi o to, to tak to wygląda. I teraz idę się przebrać w ostatnią rzecz, czyli sukienkę i za minutkę do Was wracam. A więc tak wygląda sukienka z Lidla, ta za 18 zł. Ona jest w takim kolorze też jakby zielonym, z takim lekko seledynowym. Nie patrzcie, że jest teraz pomiętolona, ponieważ trzeba ją przepłukać, przeprać i troszeczkę może przeprasować. Tak to wygląda. O, tu Wam pokażę, bo nie widać, jak mam włosy rozpuszczone, że są kamyki u góry. Wam pokażę. Tak to wygląda. Jest ona bardzo taka zwiewna, przewiewna i nawet długość może być. Jest to sukienka, można w niej wyjść naprawdę na różne okazje. Nawet tak sobie można wyjść na spacer gdzieś nad morzem, czy nawet na miasto. Także tak to wygląda. Moi drodzy, widzicie, <laughs> to są moje całe zakupy wyprzedażowe, jeżeli chodzi o ostatni dzień. Bardzo Wam polecam, żeby, jeżeli ktoś czegoś szuka, wybrać się teraz jeszcze na ostatnie wyprzedaże, bo uważam, że do połowy sierpnia to już są takie wyprzedaże z wyprzedaży i wyprzedaży, że produkty są przecenione kilkukrotnie. Ja zobaczę, może jeszcze gdzieś się wybiorę i jeszcze może uda mi się znaleźć tą moją wymarzoną białą marynarkę. Jestem ciągle w toku poszukiwań. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie, że dzisiaj ze mną byliście. Jeżeli Wam się film spodobał, to go subskrybujcie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was do następnego filmu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, pa, miłego dnia!